Cześć, witajcie, z tej strony Bourbon. Dziś jest 13 września i jak co tydzień wyszła aktualizacja do gry Minecraft. Jest to aktualizacja numer 12w37a. Co ona dodaje, ja przedstawię wam w tym filmie. Także od początku zmienia ona grafikę przedmiotów, takich jak jedzenie, czyli to tutaj mniej więcej mamy marchewki, skórzaną zbroję całą, surowe mięso jak i upieczone i reszta mi się tutaj nie zmieściła, ale to wam teraz szybko pokażę. Ej, nie to. Jedynka, dobra. I tu jak możecie zobaczyć zostało zmienione jedzenie. Na przykład ciastko mam teraz chyba mi się wydaje więcej czekolady. Jabłko nie zostało chyba zmienione i ryby też nie, ale nie jestem pewien. Wiem, że zostało kurczak, bewsztyk tutaj ugotowana ze świni mięso. Dobra. Także dalej. Game wojenny. Dobra, już. Zostało dodany również nowy przedmiot taki jak dyniowy placek. Tutaj widzicie, jak to się robi. Ja wam to teraz mogę pokazać. Ok. To sobie odłóżmy. Czyli tak jak było na rysunku. I mamy nasz dyniowy placek. Taki. Ja póki co nie muszę go jeść, dobra. Dalej, skórzana zbroja posiada elementy, które nie są możliwe do pomalowania. I ja wam je teraz pokażę. Aj, dobra, chyba na biało. O, można, ale fajny kolor taki. Się ładnie połączyło. Dobra. Jak widzicie teraz właśnie, kiedy maluję zbroję, nie cała się maluje. Te wyznaczone elementy się właśnie nie malują. Wygląda całkiem ciekawie. Mi się podoba, nie wiem jak wam. No ale dobra, dalej. Dodano możliwość używania gotowych szablonów płaskich światów i to zaraz wam pokażę, jak i recepturę, jakby dodano opcję rekreowania świata, czyli coś takiego, że jeżeli nam się nie podoba, możemy go jeszcze raz zrenderować i tak w kółko i w kółko. Ujeżdżone świnie potrafią... Gdzie jest moja świnia? Ej. Świniaku. Co no było tutaj, kurde. No dobra, jest. Nie widziałem cię. Ale musisz wyjść. Okej. Oj, czekajcie, coś mi się tutaj ta świnka moja buguje, zaraz do was wrócę. Dobra, także jak już teraz widzicie, moja świnka, ja nią nie kieruję, jedynie tam, gdzie pokieruję marchewką, ona idzie i wspina się właśnie. Nic nie naciskam, ja tylko tutaj myszką steruję, a świnka wszystko sama robi. O, nawet się można nią wspinać. Dobra. Także ciekawie w miarę, ciekawie.
O, i jak widzicie, tutaj nasza marchewka się zużywa. A tego chyba nie było. Na patyku, zobaczcie sobie. O, widzicie? Dobra, także lećmy dalej. Dodano komendę clear, która czyści nasz ekwipunek. Ja wam to teraz pokażę. Tylko sobie odłożę moje tutaj rzeczy niektóre. Okej. I wezmę jakieś duperele stąd. No dobra, to akurat mamy. To się jeszcze pozbiera, żeby nie było. No i teraz mamy tak tutaj. Ja sobie wpisuję komendy clear. I 14 itemów zostało usunięte. Dobrze. I ostatnia rzecz, którą tutaj wam pokażę, to znaczy opowiem wam, to to, że agresywne moby w trybie trudnym są zdolne do bardziej niebezpiecznych czynów. Chodzi chyba o to, że będą one mogły skakać za nami w przepaść i tak dalej. Tak już nie będą zostawały na górze. Tak jakby będą nas bardziej będą agresywne w taki sposób, że będą nas chciały zabić. Masło maślane, wiem, dobra. Także przejdźmy do tego rekreowania świata. A działa to mniej więcej tak, że gdy mamy nasz świat, taki ja tutaj zrobiłem właśnie, się bawiłem w to. Widzicie, to jest ten flat world. To właściwie nie wiem, sam co zrobiłem. I teraz zobaczcie sobie. Oj, nie to. Tu mamy. Recreate bierzemy. I teraz mamy More World Option. I tutaj macie Support i Customize, pojawiła nam się opcja. I teraz pokazuje nam się Seed. Również. Jak widzicie, tutaj możemy usuwać na przykład poziom dany. Ja na przykład usunę teraz 5 poziomów dirtu. I zobaczmy, co możemy dodać. Wodę, Bottle Speed, Snow King, Overland. Ja wziąłem akurat z tego, a weźmy teraz Water World albo pustynię. O. Use. Będzie Sandstone będzie przez 52 kawałki, tutaj widzicie. To będzie najpierw tak, na samej górze będzie nasz piasek przez 8 klocków, że tak to ujmę. Zresztą wam pokażę. Prezent. Ok. Mogę sobie na przykład teraz, a póki jeszcze co tego nie ma, żeby wyżej brać niżej, ale dobra. Done i done. No i jak widzicie, teraz się nam stworzy jeszcze raz ten świat, na którym przed chwilą byliśmy.
Najpierw musi się tamten skasować. Czy to potrzebne? Ja myślę, że fajny, całkiem fajny. Dobra, sprawdźmy, czy się zgadza. 4, 5, 6, 7, 8. I jest. Teraz szybko w dół polećmy. I zobaczmy, czy będą te trzy kawałki stone'a. No widzicie, wszystko się zgadza idealnie. No, czyli całkiem ciekawe. Struktury się chyba na tym nie generują, z tego co mi wiadomo. Ale to sami musicie sprawdzić. Także z mojej strony to na tyle. Wy się trzymajcie, ja życzę wam miłego dnia. Na razie.